Jak wyjść z Kościoła katolickiego? Wiele osób sobie zadaje to pytanie i między innymi na stronach różnych racjonaliści, ateiści i ludzie, którzy po prostu chcą odrzucić Kościół katolicki, oni szukają sposobu, jak wyjść z Kościoła katolickiego i robią to zawsze w ten sposób, że chcąc nie chcąc ulegają władzy tegoż Kościoła. Podam wam przykład, jak jeden z papieży sprytnie bardzo zdobył prawo do udzielania koron poprzez to, że pierwszego króla Francuzów on po prostu koronował. On dał mu koronę. Czyli dla wszystkich naokoło oznaczało to, że to papież ma prawo rozdawać korony. Zerwał z tym dopiero Napoleon, który gdy do niego podszedł papież, żeby dać mu koronę cesarską, to on ją po prostu, czy tam królewską, być może króla Włoch, bo on był królem Włoch między innymi Napoleon, wyrwał mu tą koronę po prostu i sobie postawił na głowę. I w ten sposób pokazał, że on ma za nic jakby roszczenia papieży do tego, żeby udzielać władzy świeckiej. I teraz nam się wydaje, że my teraz musimy znaleźć sposób na to, jak się wypisać z Kościoła katolickiego i szukamy różnych tak zwanych legalnych dróg i często te legalne drogi, one nas prowadzą na manowce. Na przykład do bodajże 2012 roku, być może się mylę, jeśli chodzi o datę, była taka zasada, że jeżeli chcesz się wypisać z Kościoła katolickiego, to musisz iść do księdza, wziąć świadka i powiedzieć, że ty nie wierzysz i tak dalej, złożyć akt apostazji i tak dalej, i tak dalej. I proboszcz ewentualnie wypisywał ciebie z Kościoła katolickiego. Czy wy widzicie, jakżeż, za kogo trzeba mieć człowieka, żeby mu kazać przyjść do siebie, żeby się wypisać i ty ewentualnie mu udzielisz lub nie udzielisz zgody, jeżeli on spełni twoje warunki? Jak spełnisz moje warunki, to ja ciebie wypiszę z kościoła. A jak nie, to nie. Ale pamiętaj, że to ja ciebie wypisałem. Ja mam władzę ciebie zapisywać i wypisywać. I czasami ludzie wpadają w tą pułapkę. Ja mam prostszy sposób na to. Ja jestem wypisany z Kościoła katolickiego choćby przez to, że spożywam wieczerzę pod dwoma postaciami. Był taki sobór, ja zaraz skorzystam ze swojej ściągi. W 1400 bodajże 14 roku, łatwo zapamiętać, bo w okolicy Grunwaldu, w okolicach Grunwaldu była taka sytuacja, że to było 400. Sobór w Konstancji 1414, tak, akurat zapamiętałem to. Jeżeli ktoś, kto nie jest księdzem, spożywa wieczerzę pod dwoma postaciami, sam siebie skazuje na wygnanie z Kościoła katolickiego. Oczywiście niektórzy powiedzą, ale moment, przecież obecnie większość par młodych spożywa pod dwoma postaciami. Więc mam dla was dobrą wiadomość.
Jeszcze w Wielki Piątek też w niektórych parafiach można spożywać pod dwoma.
I jeszcze, jak tutaj Igor mówi, obeznany z katolicyzmem, bardzo dobrze, głęboko siedzący kiedyś w tym czymś, po prostu w Wielki Piątek niektórzy też pod dwoma postaciami spożywają wieczerzę.
Są wspólnoty neokatechumenalne, które też to
We wspólnotach neokatechumenalnych nawet to się praktykuje. Ludzie, zgodnie z prawem Kościoła katolickiego, który za spożywanie pod dwoma postaciami skazywał ludzi na śmierć, każdy, kto coś takiego robi, sam siebie wyłącza ze wspólnoty katolickiej, więc mam dla ciebie dobrą nowinę, neokatechumenacie lub osoba, która podczas swojego ślubu brałaś wieczerzę pod dwoma postaciami, już niestety nie jesteś w Kościele katolickim.
Amen.
Amen.
Niemniej jednak figuruje się tam.
Ja w pewnym momencie stwierdziłem, że napiszę to i napisałem takie stwierdzenie. Ja niżej podpisany, Wojciech Orzeł, wyrzekam się tak zwanej wiary rzymskokatolickiej, gdyż zgodnie z moim rozumieniem dzieła Jezusa Chrystusa na krzyżu oraz przekonany przez Ducha Świętego o prawdziwości Pisma Świętego, odrzucam nauki i dogmaty Kościoła rzymskokatolickiego, takie jak. Przypominam, że według Kościoła katolickiego, jeżeli ktoś nie przyjmuje dogmatu, automatycznie jest wykluczony ze społeczności.
Chociaż jednego.
Chociaż jednego, wystarczy jeden. Wystarczy jeden dogmat, wystarczy, że się nie zgadzasz z jednym dogmatem Kościoła rzymskokatolickiego, automatycznie sam siebie skazujesz na anatemę, odrzucenie z Kościoła katolickiego. Więc ja zrobiłem to pewnie 1000 razy przynajmniej. Wypisałem się z Kościoła rzymskokatolickiego. A jeśli oni chcą mnie mieć gdzieś tam na liście i tak dalej, i tak dalej, to ja im na to nie pozwalam. Ja się na to nie zgadzam. Niech ich teraz prokurator ściga. Bo zgodnie z prawem powinien ich ścigać. Bo ja się na to nie zgadzam. Ja się nie zgadzam, żeby moje dane tam figurowały. Więc w tym momencie prokurator powinien zadziałać, bo tak prawo go do tego zmusza, polskie prawo. Na przykład odrzucam takie dogmaty i nauki jak o tym, że Maryja urodziła Ducha Jezusa i po niej odziedziczył boskość z Soboru Efeskiego Anno Domini 431. Tak? Ja nie wierzę, że ona jest Theotokos, czyli że ona jest rodzicielką Boga. Ja nie wierzę, że ona jest Bogu rodzica.
Ja nie wierzę w to. I w ogóle ta pieśń, później Długosz niby mówił, że podczas Grunwaldu o tym śpiewano, to po prostu wielu ludzi twierdzi, że to po prostu były bajki. Tym bardziej, że po stronie polskiej było więcej pogan pewnie niż tego. Litwini jeszcze nieponawracani, Tatarzy byli po naszej stronie, no chyba Allah śpiewali, a nie Bogorodzica. Na przykład z Soboru Trydenckiego o Maryi zawsze dziewicy. Tak? Nie wierzę w to, że ona była zawsze dziewicą, bo jest napisane w Piśmie Świętym, że Jezus miał braci i siostry.
I siostry.
Jego bracia i siostry przyszli i matka, tak? Żeby go napomnieć, powiedzieć, hej, znamion, powiedział, któż jest moje matki i bracia, jak nie ci, co słuchają Boga.
I że Józef nie zbliżał się do niej, aż nie porodziła.
I jest napisane, że do czasu, kiedy nie porodziła, zbliży się do niej zbliżał. Mhm.
A jest jeszcze w wydawnictwie Vocatio, tam gdzie różne są opisy dotyczące tego, taki dopisek, że który osoby poddające pod wątpliwość, osoby katolika, w którego głowie pojawi się to, żeby go przypadkiem nie pociągnąć dalej w tym rozumowaniu, to jest napisane i zakłada się, domniemuje się kontynuację tego stanu.
Aha, że zakłada się do kontynuacji tego stanu dziewiczości, tak? Dziewictwa. Kolejnego o transsubstancjacji, czyli o tym, że na głos księdza opłatek staje się ciałem Jezusa, Jezus nie ma wyjścia. Bo powiedział kapłan. Nie wierzę w to. W ogóle nie wierzę w żadne sakramenty, w jakieś rzeczy uświęcające Boga, uświęcające ludzi, oprócz krwi Jezusa. Nie wierzę. Sakramenty według Kościoła katolickiego to jest coś, co uświęca człowieka. Nie ma żadnej innej rzeczy uświęcającej człowieka, jak tylko ofiara Jezusa Chrystusa. Ofiara Jezusa Chrystusa jest doskonała, wyczyściła całkowicie człowieka i nie ma go już jak zrobić bardziej świętym, tak? Później z Soboru Laterańskiego, to było z 1215 roku z dekretu o tej transsubstancjacji. Później z Soboru Laterańskiego z 1215 o piętnowaniu Żydów i muzułman i zobowiązanie władz świeckich do zwalczania herezji, czyli po prostu mniej więcej to, co robił Hitler, tak? Oznaczanie tam gwiazd Dawida Hitler kazał, oni jakoś inaczej ich oznaczali wtedy chyba, nie pamiętam. Być może inaczej, być może tak samo. I po prostu później, mniej więcej 40 lat później wyszła taka bulla, w której Ad Extirpanda się nazywała, o torturach i głodzeniu heretyków. A więc nie zgadzam się z tego typu bullą i z tego typu nauką, żeby torturować i głodzić heretyków. W 1302 wpadli na pomysł, żeby napisać coś takiego. Posłuszeństwo biskupowi rzymskiemu jest potrzebne do zbawienia. Oczywiście to odrzucam. W 1302 to było. W 1414 wyłączenie wina z wieczerzy, o czym mówiłem, Sobór w Konstancji. Później, w 1513 roku było napisane, że drukowanie książek bez zezwolenia władzy duchownej jest pod karą ekskomuniki. Więc jeżeli chcesz wypisać się z Kościoła katolickiego, to wydrukuj jakąś książkę bez zgody księdza. Automatycznie, zgodnie z prawem Kościoła katolickiego z 1513 roku, jesteś poza Kościołem. Ciekawe, czy e-booki też to są. Jeżeli tak, to przynajmniej jakiś e-book. Możesz napisać dwie strony e-booka, prawda, i opublikować i wtedy bez zgody księdza i wtedy jesteś od razu ekskomunikowany. Teraz na Soborze Trydenckim w reakcji na reformację, która nauczała ludzi Biblii, oni wpadli na pomysł, że msza święta będzie odprawiana po łacinie po wieczne czasy. Skończyły się chyba już wieczne czasy. W tej chwili jest inaczej. W każdym razie Sobór podjął taką decyzję. Więc obecny Kościół katolicki jakby sam siebie z Kościoła katolickiego wypisuje w momencie, kiedy mówi ksiądz po polsku na mszy. Są takie ruchy, które twierdzą, że to jest dalej nie tego. Kolejna sprawa. W 1854 roku, czyli nie tak dawno, ze 150 lat temu, troszkę więcej, przyszedł dogmat o niepokalanym poczęciu Maryi. Cokolwiek to jest, gdzieś mi dzwoni, co to może znaczyć, jest to totalna herezja. Odrzucam to. Potem w 1863 roku przyszedł dogmat o nieomylności papieża, gdy wypowiada się jako papież. To też odrzucam. Papieże byli, są i będą omylni, nawet jeżeli będą wypisywać bulle, o której mówiłem, o piętnowaniu Żydów i muzułman lub zobowiązanie władz świeckich do zwalczania herezji, albo o torturach i głodzeniu heretyków z bulli. Tak? Nawet jeżeli bulle, który kiedyś takie coś wydał, ja się z tym nie zgadzam. No i kolejna rzecz, na którą się nie zgadzam, to na wpisanie Biblii na indeks ksiąg zakazanych. To było w 1559 roku i Biblia była na indeksie ksiąg zakazanych do 1937 roku. Do 1937. Mój tata urodził się 13 lat wcześniej. Jak mój tata miał 13 lat, to dopiero wtedy mógł swobodnie zacząć czytać Biblię, bo wcześniej była na indeksie ksiąg zakazanych.
To nie było dawno. I podpisałem sobie Wojciech Orzeł. Zachęcam każdą osobę, żeby wystąpiła z Kościoła katolickiego w ten sposób, że zaprzeczy kilku dogmatom Kościoła Rzymskokatolickiego. Automatycznie wtedy będziesz wypisany z Kościoła Rzymskokatolickiego i nie będziesz musiał przynosić i prosić się u proboszcza o jakieś podpisy.
Listowny.
Nie musisz nic zrobić. Nie ma nad tobą władzy. Jesteś wypisana i tyle. Nie będę nic nosił. Nie muszę. Nie zapisywałem się tam, więc nie muszę się wypisywać.
Jeszcze
Tyle.